Oto bliźniaczki mojej siostry. Podwójna radość i podwójny kłopot, ponieważ te plamy mogą być pożywką dla zarazków. Aby pozbyć się tych plam, musiałabym to wygotować, lecz niektórych rzeczy nie mogę. W laboratorium Ariela, gdzie pracuję, zmagaliśmy się z tym typowym problemem od dawna. I udało się. Opracowaliśmy proszek Ariel, który bez potrzeby gotowania działa w czterdziestu stopniach. Sprawdźmy to. Zrobię tutaj pięć identycznych plam. Wypierzmy je w temperaturze czterdziestu stopni, jedną w Arielu, a cztery pozostałe w innych wiodących proszkach. Oto wyniki naszego testu. Ten nie najlepszy, słaby, ten w miarę dobry, a ten zupełnie kiepski. Tylko Ariel w czterdziestu stopniach usunął plamę całkowicie. Zobaczmy to pod mikroskopem. No proszę, pranie jest czyste na wskroś.
Jeśli to ma być czyste, to musi być Ariel.
Co powiecie na drugie śniadanie, moje czyścioszki?
To ja w zeszłym roku. Znowu ja trzy miesiące temu. I znów ja u Ewy. Na żadnym zdjęciu się nie uśmiecham. Chciałabym mieć bielsze zęby, ale czy można mieć białe zęby, nie niszcząc ich?
Dzisiaj po czterech latach wytężonych badań Instytut Badawczy Blendamed przedstawia nową pastę, która wybiela zęby, nie niszcząc szkliwa. Oto nowa Blendamed Medic White. Proszę zobaczyć. Zwykłe pasty wybielające mogą zawierać substancje ścierne niszczące szkliwo. Medic White ma miękkie mini perełki, które czyszczą i wybielają zęby, nie niszcząc szkliwa. Możesz więc używać jej codziennie.
Oto ja cztery tygodnie temu i mój zdrowy, biały uśmiech dzisiaj.
Nowa Blend-a-med Medic White. Bielsze zęby, zdrowszy uśmiech. Spróbuj nowej pasty Blend-a-med Medic White, a otrzymasz bezpłatny przegląd i czyszczenie zębów u dentysty.
Pierwszy występ w telewizji to był żart.
Dam ci usta za twe usta, dam ci oczy za twe oczy.
Ale naiwność minęła. Kamera widzi wszystko, szczególnie łupież, tym bardziej, że ubieram się na czarno. Kiedyś wątpiłam, że szampon przeciwłupieżowy może działać i sprawić, że włosy są piękne, nim odkryłam Head and Shoulders.
Usuwa łupież, przywraca równowagę skóry, a dzięki składnikom pielęgnacyjnym włosy są piękne i bez łupieżu.
Teraz myję włosy tylko Head and Shoulders i nie martwię się o łupież. Noszę to, co chcę, kiedy chcę, jestem sobą i mam piękne włosy.
Justyna Steczkowska używa Head and Shoulders.